Dzień dobry, witamy bardzo serdecznie, szczególnie najmłodszych Jaworzan.
Cześć!
Wiemy, że wszyscy mamy bardzo trudny czas, bardzo poważny, związany z koronawirusem. Wiemy także, że od poniedziałku, moi drodzy, nie będziecie chodzili przez najbliższe czternaście dni do szkół, do przedszkoli. Jest to bardzo trudny czas dla Was, wyzwanie dla wszystkich, dla Waszych rodzin, ale my mamy dla Was taką propozycję, ponieważ chcemy razem z przewodniczącym Danielem Iwańskim zaproponować, aby powstał właśnie poprzez platformę cyfrową, internetową Festiwal Aktywności Domowej.
Liczymy na Waszą kreatywność, pomysłowość i mam nadzieję, że nagrody, które dostaniecie na koniec, zachęcą Was do udziału w tym konkursie. Róbcie co chcecie, śpiewajcie, tańczcie, układajcie budowlę z klocków Lego. Liczymy naprawdę na Wasze nieograniczone możliwości. Chwalcie się tym na Facebooku, na YouTubie, TikToku. Przysyłajcie to do nas, a na pewno później będziecie wszyscy zadowoleni.
Super, my dodatkowo stworzyliśmy kanał na YouTubie, czyli Festiwal Aktywności Domowej. Lubisz rapować, grać na gitarze, pochwalić się swoimi umiejętnościami poetyckimi. Zapraszamy do tego. Niech te czternaście dni pokaże Waszą kreatywność, pokaże i zaprezentuje to, czym na co dzień się zajmujecie. A my zapewniamy, że na koniec najciekawsze pomysły nagrodzimy. Możemy już powiedzieć, że będą takie nagrody jak tablety. Razem z przewodniczącym ufundujemy to ze środków prywatnych i chcemy Was zachęcić do tego, abyście przez ten okres byli w domu. Przede wszystkim zachowywali się rozważnie, ponieważ sytuacja od nas tego wymaga, ale wiadomo, że trzeba też Wam dać taką propozycję, abyście mogli znaleźć pewien oddech, pozytywne myślenie w tym bardzo trudnym dla nas wszystkich okresie. Jeszcze raz bardzo prosimy, zostańcie w domu, bo to jest bardzo ważne. To nie jest czas ferii, jak wszyscy mówią dookoła. To jest czas na to, abyśmy wszyscy zachowali się tak, jak trzeba i prezentowali dobrą postawę. Czyli rusza Festiwal Aktywności Domowej.
Aktywności.
To jest dobra inicjatywa dla Was. Zapraszamy serdecznie.
Bądźcie aktywni, ale zostańcie w domu.
Tak jest.